Co dzisiaj robimy? Dzisiaj robimy sałatkę świąteczną. Zawsze ją robię na święta. Śledziowa. Bardzo mi smakuje. Zwykła, prosta. Jak już może wiecie, ja nie lubię takich skomplikowanych, za bardzo skomplikowanych yy, przepisów. No w prostocie siła jest po prostu. Mm, co potrzebujemy? Mam tutaj ziemniaczki ugotowane, pokrojone w kostkę. One mi wystygły w całości, mm, całkowicie wystygły, dopiero kroiłam. Płaty śledziowe matiasy, tak zwane. Nie moczyłam ich, tylko je umyłam z oleju, nie? Nie moczyłam ich dlatego, że one po prostu będę mieli tą sałatkę soliła. Jedną mam taką <laughs> cebulkę, to jeszcze z tamtego roku się przechowała. Yy, fioletowa moja. Szczypiorek mam. Też mój. Dzisiaj zerwałam. Taki mi rośnie już na dworze. Yy, majonez mam. Taki majonez odkryłam ostatnio, bo swojego nie robiłam. Po prostu mi się na razie nie chce. Chyba że będzie mi brakowało, to wtedy zrobię. Yy, o, rzepakowy oczywiście jest, nie? Musztarda, cukier, gorczyca, żółtka jaj kurzych, woda, kwas cytrynowy, przyprawy, mm, regulator kwasowości, kwas cytrynowy. Także jest skład dobry, to jest białuty. Bawarska Dewlej, mam trochę łyżkę, będzie tego. Yy, groszek i ogór, yy, mój ogór z tamtego roku, kiszony. Moje ogóry też, bo nie kupowałam w ogóle ogórków w tamtym roku. Mam nadzieję, że w tym też nie będę musiała kupować. To moje ogórki miałam śremskie i jeszcze uniwersalne. I tyle. Zawsze śremskie też sadzę. Sieję, sadzę, bo z moich sadzonek. Dobra, to kroimy. Kroimy najpierw może te śledzie. Śledzie też. Zaraz zobaczę, czy to widać w ogóle. Widać, dobra. Śledzie kroimy również w kostkę. Śledzi musi być, znaczy no moim zdaniem, no yy, dwa do jednego dla śledzi, jeżeli chodzi o ziemniaki. No bo to ma być taka śledziowa, nie ziemniaczana, prawda? O, to jeszcze sobie dwie kostki. Co, Niunia, chciałaś? Śledzia nie będziesz jadła, później całą noc będziesz piła. O. No dobra, kroimy dalej.
Przełożyłam w inną michę, bo po prostu zwyczajnie mi się przestało mieścić w tamtej. Pieprz. Sporo pieprzu. Ojej. Przemieszamy. Ogóry już dodałam, one były. Solić nie będę na pewno. One były bez środków. Wyjmowa- nie wyjmowałam środków, dlatego że praktycznie pestek nie było, bo akurat takie trafiłam małe. Sporo pieprzu, to jest akurat kolorowy, ziarnisty groszek. I co? Ryjek tam się drze. Majonezu. Zaraz wezmę mniejszą łyżkę. Musztarda.
Mieszamy. I tyle. Cała sałatka. Można z jabłkiem połączyć, ale mi się tu jabłko nie widzi, bo widziałam takie przepisy z jabłkiem. No i tyle. I wspaniała sałatka. Tą sałatkę można jeść jako samą nawet, bo to wiecie, ziemniaki tu są. Jak ktoś lubi. No, nie ma co solić. Ale rewelacja. Dużo szczypioru. Mogłaby być nawet jeszcze większa. Jeszcze jedna cebulka. Pycha. Polecam. Ale te ogóry to akurat śremski. Twardy, dobry ogór. Polecam też. Obudziłaś go. <laughs> Dziubuś. Obudziłaś ta Obudziła cię ta wariatka. Ojej, wspaniale. Chodź na dwór pójdziemy. Chodź, chodź, chodź. <laughs> Chodź. Dzień dobry. Co my dzisiaj mamy? Środę. O, jaka żółta woda leci. Kupiłam Mariankowi e, basen. Niech się kąpie chłopak z Marianką. Zobaczę, jak one sobie tutaj radzą. Najwyżej im tutaj, e, wiecie, wody podsypię, nie? O Jezu. Ziemi, <laughs> ziemi podsypię, patrzę na wodę i mówię, woda. Trzeba będzie albo tą deskę, tą deskę po prostu podstawię. No nie wiem, zobaczymy, jak one będą sobie radzić tutaj z tym. No i Marian się będzie mył nareszcie. W Action za trzydzieści złotych. Nigdzie taniej takiego czegoś nie dostanę. Wiecie, to jest taka mm, piaskownica dla dzieciaków, nie? No tak patrzyłam, co tutaj kupić i to chyba najlepiej wychodzi. Bo te kastry to one są za głębokie, one z tego wyjść nie mogą, za wąskie, a to jest takie szerokie, fajne. Tutaj stoi taki dach.
Eee, nie mogę go przenieść, jest taki ciężki, marnuje się, no ale co zrobić? Dobry dach. Nie mogę go przenieść, jest za ciężki. Nawet go przesunąć nie mogę. No dobra, zaraz wypuszczam te brudasy. Urodziła. E, dwa były takie naderwane, że tak powiem. E, no i musiałam je, wiecie. <clears throat> A ile jest? Chyba trzy. Albo dwa, nie wiem dokładnie. Jeszcze bardzo tam nie chcę wsadzać rąk. Widzę, że tam broni ona pierwszy raz, wiecie, to może tak się zdarzyć. O, tutaj mam taki. Pokaż, pokaż. To, to jest moje. To moje jest, bo ja tam kolano na to stawiam. To takie ogrodnicze. Jak się masz? Jak się masz? No, zobaczymy. Jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, to trudno. Nie, dziewczyna? No. Narwała tego. Tam widzę, że e, tutaj ma odłożone. Może sobie pomyślała, że im za gorąco albo coś. Ale tutaj miała drugie gniazdo. Dwa razy musiałam wkładać tam małego. Zrobiła tak jakby dwa gniazda. Dwa, dwa gniazda. Zazwyczaj tak robią, jak, jak są... Jak ma dużo ich, nie? Kiedyś miałam taką, co urodziła dziewięć, to zrobiła dwa, dwa gniazda. Ale ty nie wychodzisz, panienko, nie wychodzisz. To dwa gniazda zrobiła. Tutaj zrobiła dwa i jednego wsadziła w jedno. A kto mi tu przyszedł? Pipi. Pipi idzie stąd. Pipi stąd idzie. Pipi tutaj nie może zaglądać, absolutnie. Nie. Odejdź. Wzięłam skrzynkę. Ona była taka, taka nieładna. Pomalowałam ją szprejem, jak, jak zwykle. No i mam cebulę. Ona mi taka <laughs> ładna się już zrobiła. I co wsadzę w wodę taką cebulę, to ona po prostu mi się... No nieładna się robi. Muszę po prostu maksymalnie każdą włożyć w ziemię. Taką zwykłą tutaj mam o, z tego. Tu jest topinambur. Yy, włożę i zawsze mi w ziemi ładnie rośnie. No ale jak wsadzę w wodę, to to mi gnije, to zaczyna śmierdzieć nieładne takie. No, a teraz znowu włożę w ziemię i będzie ok. O, i dobra jest, idziemy do domu z tym. Ładnie to będzie później wyglądało. No bo co mam z nimi zrobić? Do wody nie włożę, bo się zmarnują.
Te ptaszory śpiewają. Dzień dobry, mamy kolejny dzień. Ten jest, od wczoraj tam siedzi. Wróble mi jedzą styropian spod dachu. A my idziemy, tak? Nie bardzo chcą wyjść, bo to deszcz pada, a my idziemy do wędzarni. Ja dzisiaj się wędzarniem, wędzeniem zajmę. Miałam wczoraj, ale padał deszcz, no dzisiaj to już muszę. Cześć, cześć. <clears throat> Dzisiaj to już muszę. Ta wędzarnia to też wymaga ogarnięcia. No nie wszystko naraz. <clears throat> Mam trochę tutaj, co to jest? Tutaj chyba sosna jest, tak? To jest chyba do rozpalenia. Muszę sobie przynieść owocową gruszkę, muszę przynieść. Tu mam gruszkę. No, muszę sobie przynieść gruszkę moją. Muszę to pomyć. Wezmę to, pomyję. I będziemy tutaj ogarnąć muszę, będziemy wędzić. Najpierw, wiecie, to przepalę dobrze. I dopiero, dopiero wkładać będę, ale to już w następnym, w następnym filmie. Zapraszam na następny film.